Na sprzedaż mieszkanie o powierzchni pięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć metra kwadratowego, położone na pierwszym piętrze bloku przy ulicy Sikorskiego w Białymstoku. Usytuowanie w drugiej linii zabudowy zapewnia ciszę i prywatność, oddzielone od głównej ulicy zielenią. Mieszkanie składa się z trzech oddzielnych pokoi, kuchni, łazienki, W C oraz przedpokoju, co czyni je idealnym dla rodziny lub jako inwestycję. Dwustronny układ pomieszczeń gwarantuje doskonałe doświetlenie i wentylację. Wnętrze jest gotowe do zamieszkania, ale daje również możliwość aranżacji według własnych potrzeb. Z balkonu rozciąga się widok na otaczającą zieleń. Dodatkowym atutem jest przestronny parking przed budynkiem, który zapewnia zawsze wolne miejsce dla mieszkańców i ich gości. Idealna lokalizacja dla osób ceniących naturę i szybki dojazd do centrum. To wyjątkowa oferta, która łączy komfort, przestrzeń i świetną lokalizację. Skontaktuj się z nami już teraz i umów się na prezentację.